Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek. Dzisiaj pokażę przepis, który pokazał mi włoski kucharz, znaczy zrobił dla mnie to pizzini, bo dzisiaj będzie film o pizzini. Zrobił mi dla mnie, no i byłem naprawdę zachwycony. Później robiłem przez jakiś miesiąc prawie codziennie. Można kombinować na różne smaki, ja dzisiaj pokażę bardzo prostą wersję, natomiast uwierzcie mi, że jest przepyszna. Zapraszam do oglądania. Ja już sobie wcześniej przygotowałem zaczyn, tak zwany polish. Zobaczcie, jaki jest ładny, taki elastyczny. To jest, w opisie podam składniki, ale tak naprawdę to jest 250 gramów mąki, 250 gramów wody i jakieś 3 gramy suchych drożdży. Jak używamy świeżych, to około 10 gramów. Pozostawiamy w temperaturze pokojowej na tak do 16 godzin. Od 8 do 16 godzin. To zależy, jak ciepło jest w kuchni. Ja zostawiłem to na noc, jeszcze kawałek ranka, czyli wyszło jakieś 12 godzin. Pięknie się sfermentował, no i jest gotowy do używania. Na to jeszcze idzie łyżeczka suchych drożdży, czyli około 15 gramów świeżych drożdży i mąka. Mąka, jaką używam do tego przepisu, to jest Caputo, 13% białka. Jak nie macie Caputo, możecie używać typ 850. Jest różnica, ale nie jest jakby jakaś wielka różnica. To pizzini można piec w piekarniku, tylko że trzeba pamiętać, żeby piec w piekarniku, no to musi być, raz, że musi być kamień, albo patelnia żeliwna, czyli po prostu taka podstawa solidna, że jak się położy to pizzini, żeby ono od razu nie ostygło. Jak nie macie, no to można zrobić na blaszce, tylko trzeba położyć papier na tą blaszkę, żeby nie żeby ciasto nie przywarło. No i pieczemy w najwyższej temperaturze piekarniku, tylko piekarnik musi być rozgrzany przez jakieś 30 minut wcześniej. Ja używam pieca elektrycznego, też używam, najlepiej się piecze w piecu takim opalanym drewnem, gdzie jest duży ogień, wysoka temperatura, to wszystko tak pięknie jest przypalone, ale jak nie ma, można spokojnie piec nawet w piekarniku. I tak, to co ja tutaj dodałem jeszcze, to dodałem wody, 100 ml wody, to jest akurat podwójna ta proporcja, bo ja z tego jeszcze będę na 2 dni pizzę robił, ale mówię o takiej normalnej, czyli 250 gramów na polish, czyli polish wyjdzie jakieś pół kilograma, pół kilograma, przepraszam, 250 gramów mąki i 100 gramów wody. Plus teraz dosypujemy i teraz tak, to jest bardzo ważne. Przez pierwsze około 5 minut nie dosypujemy soli, tylko wyrabiamy mikserem na takich średnich obrotach. Później wsypujemy sól, wyrabiamy jeszcze przez jakieś 3 minuty i teraz dodajemy dopiero oliwę. Oliwy dodajemy jedną łyżeczkę, niedużo, czyli to jest taka oliwa z oliwek. Ja tutaj mam mnóstwo komentarzy, że oliwa jest zawsze z oliwek, ale nie każdy to wie. Ja na przykład nie wiedziałem jeszcze do niedawna, choćby z tego powodu, że mieszkam w Szkocji, jak jeszcze mieszkałem w Polsce, to tej oliwy nie używałem, więc nie wiedziałem, że nazwa oliwy jest tylko do oliwy z oliwek, ale to tak na marginesie. Wyrabiamy do momentu, kiedy przestanie świecić, ciasto przestaje świecić i zobaczcie, na takich wyższych obrotach. I zobaczcie, ciasto jest dosyć wilgotne, ale takie ma być. Jak ciasto jest wilgotne, no to wtedy ta pizza, czy to pizzini teraz jest jeszcze lepsza, jest jeszcze bardziej pulchna, chrupiąca na zewnątrz, delikatna w środku. To ciasto teraz muszę wykończyć na blacie, czy też na stolnicy, jak macie stolnicę. Jest to potrzebne, znaczy no nie jest to bardzo potrzebne, no można byłoby teraz zostawić do wyrastania, ale później będzie ciężko z tym ciastem pracować. Ono musi mieć odpowiednią strukturę. Zaraz zobaczycie, jak to prosto się robi. Z takiego ciasta, które jest klejące i takie bardzo miękkie, ono się za chwilę zrobi takie bardzo elastyczne. Dosłownie za moment. To jest właśnie taka magia wyrobiania, wykańczania ciasta na stolnicy czy na blacie. Ja nie mam stolnicy, używam blatu. I też polecam, bo stolnica z drewna, no może być. I zobaczcie, najpierw to ciasto takie przegonię troszkę i zobaczcie, na górze to wszystko się tak pięknie zacznie naciągać. Ono nabierze taką, zobaczcie, taką strukturę. O. I to już jest całkiem inne ciasto. Nawet jeżeli tak przegonię tylko, to już mam górę, dół, już się nie klei, albo prawie wcale się nie klei, no troszkę się jeszcze klei tam na wewnątrz, na dole, ale na górze już mi się nie klei do palców. Kilka razy tak zakładam to ciasto, czyli to, co idzie z przodu, to, co idzie z tyłu, idzie tak do przodu i zakładam to na górę. Zresztą tak widać. Łapię z boków i tak właśnie powyrabiam i jest gotowe. Ciasto jest gotowe do tak jakby takiego odpoczęcia przez około 20 minut.
Jeszcze moment, no już by można byłoby, już długo nie muszę wyrabiać. Zobaczcie, teraz sobie jeszcze tylko przegonię tak chwilkę. Ono się mi tak pięknie naciąga. Teraz jest jakby taka bańka mydlana, którą mogę spokojnie przeprowadzać po stole, po stolnicy i ona mi się nie przykleja. Trochę oliwy na górę i zobaczcie, przepiękna kulka się zrobiła. Przykrywamy miską i zostawiamy na 20 minut. Po 20 minutach, zobaczcie, ono zmieniło całkiem swoją konsystencję. Ten gluten się już uformował już bardzo ładnie. Co jest ważne, pizzy nie wolno, ciasta na pizzę nie wolno przerobić. Bo jeżeli przerobimy ciasto na pizzę, czy też na pizzini, to jest to samo ciasto. Zobaczcie, jakie piękne to ciasto teraz jest. To zostaniemy z ciastem, które jest takie mocno gumowate, a tego nie chcemy. Troszkę oliwy i będziemy formować kulki. Kulki u mnie mają jakieś 270 gramów, 260, troszkę dużo, ale przy pizzini ja chcę, żeby to one tak mi urosło. To pizzini jest tak naprawdę prawie tak jak pizza, bez sosu pomidorowego przykrywane. Robię to z oliwy plus czosnek, tak sobie godzinkę wcześniej, żeby mi ta oliwa tym czosnkiem przeszła. Z dwa ząbki czosnku, trochę oliwy i mam już właśnie ten sos czosnkowy, czy też olej czosnkowy do smarowania. O, zobaczcie, ważne, żeby na dole było zamknięte ta kulka. I te kulki sobie zrobię takie tutaj na każdej blaszce po 4 i one idą teraz do, znaczy są dwie możliwości. Albo idą do lodówki na całą noc i na drugi dzień gotowe, albo pozostawiam w temperaturze pokojowej. Oczywiście muszą być przykryte folią, czy też jak macie pudełko do pizzy, to w pudełku, ale one muszą teraz podrosnąć. Czyli jakieś 2 godziny to zajmie. I są gotowe jak najbardziej do zrobienia w tym przepisie. Dlaczego? Dlatego, że jest dużo zaczynu. To ciasto już jest sfermentowane. Ono tak by się nie nadaje za bardzo na taką 3-dniową fermentację, bo będzie przefermentowane. To jest takie ciasto na szybkie, ale uwierzcie mi, że jest przepyszne. Jak miałem swoją pizzerię, to właśnie to ciasto używałem. Z tego względu, że albo na pierwszy dzień, albo na drugi dzień, także miałem taką elastyczność. Robię też inne ciasto, które jest rewelacyjne na trzeci dzień. Na drugi dzień jest bardzo dobre, no ale na pierwszy dzień nie bardzo by się nadawało. Jest to inna proporcja, jest lepsze od tego, natomiast to jest takie prostsze.
Przykrywamy dokładnie i u mnie idzie na całą noc do lodówki. Dlatego, że ja to robię wieczorem. Znaczy nie dokładnie wieczorem, ale tak już za późno, żeby zrobić pizzę. Tak naprawdę nie mam dzisiaj czasu, więc jutro pizza będzie od rana. O, i zobaczcie, na drugi dzień, ja jeszcze wcześniej to ciasto wyciągnąłem, znaczy nie dokładnie wyszło rano, ale tak około 11. To ciasto jeszcze wyciągnąłem na jakieś półtorej godziny, po to, żeby mi jeszcze urosło, troszkę za mocno. Jest troszkę zbyt elastyczne, gdyby było trochę mniej elastyczne, byłoby jeszcze lepsze, ale nie szkodzi. Elastyczne ciasto z takiego właśnie, znaczy elastyczne, takie miękkie to ciasto jest. Spokojnie, nawet lepsza pizza wychodzi, czy też pizzini. Tutaj mam pomieszaną semolinę z mąką w stosunku pół na pół. Może być sama mąka, jak najbardziej. Z semoliną się po prostu łatwiej pracuje. Ono się nie przykleja nigdy ani do tej łopatki, ani do blatu. I teraz wyciągamy tą kulkę, tą jedną pizzę. Czyli musimy najpierw obsypać tą mąką czy semoliną i ją tak w jakiś sposób, właśnie w ten sposób, że tak zabieramy spod spodu, tą semolina idzie na spód i całość do mąki. Po to, żeby z tym ciastem można było później pracować, no bo jak ono się będzie kleić, no to raczej się nie da. Troszkę mi nie wyszło, ale nie szkodzi. Tutaj, jeżeli chodzi o to pizzini, jak najbardziej jest to idealnie. Zobaczcie, teraz to ciasto muszę porozciągać. Są różne techniki rozciągania. Jedynie co to odradzam, to wałkowanie, ale można sobie właśnie podsypać trochę mąką, położyć to ciasto i tak w ten sposób pozagniatać. Pozagniatać tak, żeby zostawić tą część zewnętrzną, nienaruszoną, z tego względu, że ona tak pięknie później urośnie. O, i to ciasto tak porozciągamy. Można to porozciągać właśnie w ten sposób, tak na pięściach, może nie na dłoniach, tylko na pięściach. I zobaczcie, jest gotowe. Ono jest cieniutkie, ale w piekarniku, czy też w piecu do pizzy, ja akurat w piecu piekę, pięknie urośnie. I teraz tak, teraz robimy dwa etapy. Pierwszy etap to musi samo ciasto się upiec.
Tylko upiec się od zewnątrz, czyli tak, w środku, czy już na górze teraz na razie, smarujemy tą oliwą z czosnkiem. Jak nie lubicie czosnku, no to samą oliwą. Dokładnie smarujemy, żeby nam się to nie przykleiło. Też nie za dużo, bo to później będzie wyciekać podczas jedzenia. No właśnie, dokładnie tak. I przykrywamy. Przykrywamy tak, żeby dokładnie było, żeby pasowało. No nigdy nie będzie pasować dokładnie, ale tak mniej więcej, żeby pasowało. I to idzie do pieca. Piec jest rozgrzany, u mnie no jest rozgrzany na 400 stopni, bo to dobrze, jeżeli to jest właśnie wysoka temperatura. Jeżeli jest piekarnik, to na najwyższą temperaturę. I do momentu, kiedy będzie ładny kolor. Zaraz zobaczycie, jak długo powinno to się piec. O, zobaczcie. I o to nam właśnie chodzi. Otwieramy. W środku jest jeszcze troszkę niedopieczone, ale tylko troszkę, bo tak naprawdę to ciasto już jest, no można byłoby już jeść. Bo teraz to co chcemy zrobić, to nasypać sera. Lepszy byłby nawet taki ser mozzarella, ta buffalo mozzarella, czyli te kulki z mozzarelli, tylko że akurat nie mam, więc używam takiego do pizzy. Trochę pepperoni, bazylii i cebuli. To połączenie daje super smak. Jak któregoś z tych składników nie lubicie, nie dodajecie. To jest wasze pizzini i ma smakować. To nie ma być tak, że coś musi być. O, i to idzie już otwarte do piekarnika i się jeszcze w środku troszkę przypieka, ale nie za długo, bo tutaj bardziej chodzi o to, żeby tutaj ten ser się stopił. O, i zobaczcie, i jest gotowe. Teraz na to trochę rukoli, mogą być pomidory, no co lubicie.
No to czas, żeby spróbować. Przepyszne. Prawie jak z takiego pieca opalanego drewnem, ale i tak super. Także polecam i zapraszam do subskrypcji.